Dobry wieczór, moje kochane dzieci. Zapraszam do krainy bajek dziadzia Bogusia z Görlitz. Dzisiaj przeczytam wam wierszyk Bożeny Grabowskiej Kaczuszki, ptaszki, żyrafy w balonikach czerwonych. Patrzą na ciebie wielkie ich oczy, grymaśne usta, co jadły wiśnie i lody malinowe. Osiecka tam śpiewa, dzieci tańczą sambę. A cóż to jest samba? Tańcem wolności, rozkoszną przestrzenią, poezji litanią, gdzie słowo jest jutrznią i nadziei wiarą. Dobranoc, moje kochane dzieci. Dobranoc.